W tym tygodniu odwiedziliśmy PG numer 6 na osiedlu TBS. Dzisiaj dostaliśmy zaproszenie od przedszkola na Dibua. Jeździmy, staramy się jeździć przynajmniej 2 razy w miesiącu do szkół, żeby po prostu pokazać piłkarzy z bliska dzieciom. No, dla nich to jest strasznie duże przeżycie. Chętnie zawsze dopingują. Jesteśmy naprawdę pod dużym wrażeniem przygotowania dzieci. Znają hymn na pamięć, śpiewają, jakby byli na stadionie. Naprawdę, naprawdę to jest super przeżycie.
Inicjatywa jest w pewien sposób kontynuacją tego, co zaczęliśmy robić w ubiegłym roku. Inicjatywa wyszła od uczniów, którzy chcą w pewien sposób nauczyć się bycia z zawodnikami, nauczyć się zdrowej rywalizacji, współzawodnictwa, a także w pewien sposób poznać sylwetki, postacie zawodników, aby bardziej utożsamiać się z klubem, z drużyną. Myślę, że tego typu spotkania uczą młodych ludzi, jak mają funkcjonować wśród swoich rówieśników, dają im motywację do zdrowego współzawodnictwa, jak również ci młodzi ludzie widzą autorytety, które mogą naśladować, biorąc z nich przykład w swoim uczeniu się, w swoim dążeniu do sukcesu, jakim jest normalne wychowanie zdrowego, odpowiedzialnego młodego człowieka.
Przygotowaliśmy różne konkurencje, takie jak kalambury czy próbowanie potraw z zamkniętymi oczami. Były trzy dziewczyny razem z piłkarzami, wiązały się w takie jakby grupy i zbieraliśmy razem punkty, z czego na koniec ten, który otrzymał najwięcej punktów, ta drużyna otrzymała puchar i był to Tomasz Bandrowski, tak? Więc przygotowania trwały w sumie krótko, bo myślę, że z piłkarzami można się dogadać bardzo dobrze. I wszystko wyszło tak, jak chcieliśmy. Było bardzo sympatycznie.
Mecze w tym sezonie Jagiellonia wygrała na wyjeździe. Z kim? Proszę o odpowiedź. Tak jest, dokładnie tak.
Zaprosiliśmy piłkarzy Jagiellonii, ponieważ jest to związane z realizowanym przez nas programem Wielki Mały Człowiek. Chcieliśmy zaprezentować takich znane osoby w środowisku białostockim, a piłkarze są takimi znanymi osobami. Chciałyśmy dać wzór dzieciom, że dzięki wytrwałej pracy, dzięki takim pozytywnemu myśleniu o sobie i dzięki zaangażowaniu można osiągnąć w życiu sukces. Na dzisiejsze spotkanie przygotowałyśmy występ cheerleaderek. Dziewczynki były bardzo zaangażowane w przygotowanie swojego występu, bardzo przeżywały ten swój występ. Dzieci też, wszystkie grupy starszaków nauczyły się hymnu Jagiellonii. Poprosiliśmy piłkarzy o zaprezentowanie, przedstawienie nam takiego najciekawszego wydarzenia w ich karierze, które się wydarzyło na boisku. Dzieci miały okazję strzelania do bramki, w której bronił pan Grzegorz Sandomierski. Bardzo sobie dobrze poradził. Dzieci też się bardzo starały, żeby strzelić do bramki. Niektórym to się udało. Ogłosiliśmy też konkurs na najładniejszy okrzyk kibicujący Jagiellonii. Piłkarze ocenili, że dzieci bardzo ładnie, wszystkie grupy bardzo ładnie zaprezentowały swoje okrzyki. Dzieci były bardzo zaangażowane i szczęśliwe, że mogły zaprezentować się piłkarzom. Dzieci były bardzo szczęśliwe, ponieważ mogły poprosić piłkarzy o autografy. I pan Grzegorz Sandomierski, i pan Dawid Pilzga byli tak mili, że złożyli bardzo dużo tych autografów dzieciom. Dzieci na pewno pozostanie z tego spotkania będą miały bardzo miłe wspomnienia.
Powiedz, jak Ci się podobało dzisiejsze spotkanie?
Dobrze, fajnie mi się podobało.
A jesteś kibicem Jagiellonii?
Tak.
Chodzisz na mecze?
Tak.
Było fajnie.
Było fajnie, a co fajnego z piłkarzami robiliście?
Jeden pokazywał fajne sztuczki, że miał piłkę na rękach i miał ją na plecach. To było bardzo fajne.
A ty lubisz grać w piłkę? Grasz troszkę?
Tak.
Jeżeli któraś ze szkół na przykład byłaby zainteresowana odwiedzeniem piłkarzy, tak, serdecznie zapraszamy na marketing@jagiellonia.pl, wysłać swoje zaproszenie, na pewno odwiedzimy.